Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Gotuj z Ewą. W dzisiejszym dniu mam dla Was propozycję pysznego obiadu. To będzie sznycel z indyka z sadzonym jajkiem. My go podamy z mizerią i z ziemniaczkami z wody z koprem. Zapraszam na film. Oczywiście nie wszyscy chcą ziemniaczki do tego, niektórzy chcą frytki. Nie będę nazywać osób po imieniu, ale chcą też frytki, więc z czym podacie, z tym zjecie. Sam sznycel w sobie z sadzonym jajkiem jest pyszny. W pierwszej kolejności bierzemy nasze filety i akurat ja mam polędwiczki i takie pojedyncze, takie dostałam, no i takie kupiłam. No więc jak jest za gruby, no to muszę go pokroić tak, żeby było ok. Więc na takie o plastry. Takie plastry. Te już są pokrojone, więc ich nie będę kroić. Zostawiamy sobie jeden i najpierw rozbiję. Włożę sobie tylko do woreczka, żeby, wiecie, jak to z delikatnym mięsem bywa. Wkładam w worek i delikatnie wytłukę. Jeden gotowy. Odłożymy go na bok. Najpierw przygotuję sobie wszystkie, a później będę je przyprawiać. Teraz przyprawimy te filety. Zaraz Wam powiem, czym przyprawiam ja. Oczywiście, jeżeli nie lubicie jakiejś przyprawy, to wcale nie musicie jej użyć. Może być sól i pieprz i też będzie bardzo dobre. Ja kupiłam dzisiaj przyprawę do indyka, <laughs> ale jestem. I posypię. Tutaj jest papryka, czytałam, czosnek, gorczyca, więc takie przyprawy, które do indyka pasują idealnie, żeby nie był taki obojętny, jak to delikatne mięso mają. Więc na jedną stronę daję przyprawę, a na drugą daję sól i pieprz.
Ja mam sól zmieszaną z pieprzem, to już Wam mówiłam. Ktoś pytał, w jakiej proporcji. W jakiej lubicie, moi drodzy. Ja mam pół na pół. Może być przewaga pieprzu, wtedy tej soli będzie mniej. Starajcie się też kupować sól taką, która jest lepsza, czyli sól kłodawska, himalajska. Kupujemy tam raz na miesiąc, to już to nie różnica. Moi drodzy, ja robię zawsze troszkę więcej niż nam potrzeba, bo akurat sznycel to jest pozycja, którą uwielbia mój tata i mu obiecałam, że mu zaniosę, a jak już jest jajko sadzone na sznyclu, to już jest w ogóle pełnia szczęścia, więc dostanie dzisiaj od nas. Przygotowane sznycle będziemy obtaczać w rozbełtanym jajku i w bułce tartej później. Jeżeli chcecie i zależy Wam na grubszej panierce, to możecie jeszcze zastosować obtaczanie z mąki po jajeczku, ale ja zostawiam tak. W międzyczasie, jak gotują mi się ziemniaczki, zrobię sobie mizerię. Jak robię mizerię, to mogliście już zauważyć, ale jeżeli ktoś nie widział, no to proszę bardzo. Kroję i solę. I czekam, aż puści wodę.
Troszeczkę wymieszam tą sól, żeby ona dobrze dotarła do tych ogórków. Chwilę odstawiam i dosłownie pięć do dziesięciu minut puści wodę. Widzicie, już, już jest mokre. Dlatego później lejemy mniej śmietany i jest bardziej miękki ogórek. Jak już nam troszeczkę puściły wodę ogórki, wlewam śmietanę słodką. No akurat mam tu trzydziestkę, więc wleję pół i doleję kefiru. Kefir, słuchajcie, preferuję i może się zgodzi ktoś ze mną, że z Krasnego Stawu jest najlepszy. Ale trzeba się z nim o, pomęczyć. Ja wleję kefir i tym samym będę mniej zakwaszać, a dobre bakterie, taki rodzaj y, mizerii jest też bardzo dobry. Cukier, łyżeczka, może półtorej. Troszkę kopru, nie za dużo, żeby nie zdominował. Twardą część odcinam. Niektórzy lubią, jak chrupie, ja nie przepadam akurat w mizerii. I cieniutko. I do naszej mizerii. I teraz troszeczkę zakwasimy. E, możemy sokiem z cytryny, możemy zwykłym octem spirytusowym dziesięcioprocentowym, możemy sokiem z limonki. Ja dzisiaj wykorzystam sok z limonki. Jak wlejecie już coś kwaśnego, to śmietana od razu się zagęści. Sok z limonki jest podobny w smaku do soku z cytryny. I na zasadzie prób, próbowania tej mizerii zobaczymy, czy ona jest dobra i taka może zostać, czy ją trzeba dosłodzić, dosolić, czy dokwasić. Zaczynamy smażyć nasze sznycle z obydwu stron na złoto na średnim ogniu. Przygotowałam sobie takie coś w razie jakby chciało strzelać, bo to nigdy nie wiadomo. Tu już są jajeczka, które zaraz będę y, smażyć, tak żeby żółtko było, słuchajcie, mięciutkie, rzadkie, żeby się nam nie ścięło.
Sól, pieprz na każde jajeczko i smażymy. Przygotowałam sobie talerz z ręcznikiem, żeby te sznycle wyłożyć, żeby mogły odsiąknąć z nadmiaru tłuszczu, żeby nie były takie, wiecie. I smażymy kolejną partię. Delikatnie muszę tą łyżeczką. Nie chciałam, żeby... To są małe jajka, bo to są zielononóżki, wiecie, więc na dużego można śmiało położyć dwa. Ups. Żółteczko jest płynne. Już się pokręciły. Moi drodzy, to jest efekt finalny. Z ziemniakami, koprem, z wiadomo, osolonym, mizeryjka. No i sznycel z indyka z dwoma jajeczkami sadzonymi, dlatego że i sznycel jest wielki. A że mamy jajeczka z zielononóżek, więc one nie są tak obficie duże, więc są małe, więc są dwa.
Zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jest to smaczny obiad. Troszeczkę się go robi, ale warto, uwierzcie, że warto. Domowe obiady są zawsze smaczniejsze, a bardzo sycące. Dziękuję za oglądanie mojego kanału, dziękuję za subskrypcję i wszystkie komentarze. Na dzisiaj się z Wami żegnam.